No, duże emocje. Ja jestem osobą, która uwielbia psy, kocha wszystkie tak naprawdę stworzonka, które się poruszają na czterech łapach. Więc na pewno ciężkie doświadczenie, ale no, musimy pracować i działać razem, żeby te małe, niewinne stworzonka też mogły znaleźć swoje domy, więc zachęcam do pomocy, oddania im swojego serduszka też i zabrania. Jest tu wiele psów, każdy potrzebuje opieki, miłości. Wiem, że też nie wszystkie psy da się radę zaadoptować, natomiast ten, kto może, to serdecznie zachęcam do pomocy.
No właśnie, ty jak wracasz do domu, na ciebie czeka taki czworonożny przyjaciel. Inaczej się chyba wraca do domu, w którym właśnie czeka pies lub kot i na pewno milej, tak, niż do pustego mieszkania.
Zdecydowanie. Ta radość w ogóle, jak się otwiera drzwi i tak <laughs> nagle ktoś na ciebie wpada, to jest bardzo miłe i wiem, że ten pies na mnie zawsze czeka i wie, że ja wrócę, który też daje mi dużo miłości i naprawdę to jest zupełnie inne uczucie, jak wchodzę i on tam czeka i się tak cieszy. Jest naprawdę bardzo przyjemne uczucie i życzę każdemu, żeby też po prostu miał tak w domu tyle miłości, bo pies też uczy na pewno dużo empatii. A więc tak jak powiedziałam wcześniej, zachęcam i tutaj czeka na Was mnóstwo piesków.
I też twój przykład pokazuje, że częste wyjazdy i taki czasami nieregularny tryb życia da się pogodzić z posiadaniem zwierzęcia, tylko tak naprawdę trzeba chcieć i zawsze znajdzie się sposób.
Tak, trzeba chcieć, bo oczywiście mam tutaj też pomoc od strony rodziny, ale moja rodzina też kocha psy, zwierzęta, więc nie ma żadnego problemu. Ale są też na pewno jakieś inne rozwiązania, jeżeli rodzina nie może pomóc. Może przyjaciele. Myślę, że wiele osób jest otwarte dla takich psów i więc myślę, że to nie jest duży problem. Natomiast, tak jak powiedziałaś, trzeba chcieć i wszystko jest do zrobienia.